Bracia i siostry, witam was bardzo serdecznie. Chciałem się podzielić moim świadectwem przyjścia do Pana, mojego uwierzenia. Ja mam czterdzieści osiem lat, wychowałem się w rodzinie katolickiej. Po studiach przez siedem lat uczyłem w szkołach katolickich, byłem związany zawodowo też z tymi instytucjami prowadzonymi przez księży. Jednak moja wiara jakaś nie była głęboka, te praktyki nie były jakieś pilne. Jakoś tak to życie biegło. Biegło, biegło z daleka od Pana, aż do pewnego momentu, w którym Pan Bóg zaczął to moje życie zmieniać. Był sierpień dwa tysiące osiemnastego roku i w jednym miesiącu, w sierpniu, wydarzyły się takie jakby dwa, dwa wydarzenia miały miejsce. Po pierwsze, moje życie zawodowe troszkę się załamało. Straciłem główne źródło dochodów, utrzymania. Tak troszkę znienacka. Równocześnie tym drugim zdarzeniem było to, że wraz z, do, z żoną rozpoczęliśmy budowę domu, takiego wymarzonego domu, na który odkładaliśmy tam ileś lat. No i praktycznie niby w momencie, gdy to było najbardziej potrzebne, wszystko się troszkę załamało. Do, do tego ta budowa to było wiele problemów z ekipami, wiele stresu. Ja osobiście bardzo to przeżywałem. Bardzo mnie to wszystko jakby wewnętrznie, no można, można powiedzieć, de-, prowadziło może nawet ku depresji, nie wiem, ale no nie, nie radziłem sobie z tym. Żona mnie wspierała, ale mimo wszystko emocjonalnie sobie nie radziłem z tym. Któregoś dnia rano, tak zupełnie przez przypadek, wstając, powiedziałem: Panie Jezu, ciężko mi jest, pomóż mi. To był listopad, ale nic się nie działo. Jakoś tam, jakoś tam sobie radziliśmy. I znowu przyszedł taki moment w lutym, gdzie Pan Bóg chyba odpowiedział na tą modlitwę, bo na takie westchnienie, bo to nie była modlitwa. No znowu dwa wydarzenia w ciągu jednego tygodnia zupełnie jakby przemieniły to moje życie. Pierwszym wydarzeniem to było to, że udało mi się w mojej pracy zawodowej podpisać kontrakt taki, no, który sprawił, że po prostu miałem już zapewniony na dalsze lata finansowanie i budowy i bieżące życie.
który to trwa do dziś i z, z punktu widzenia jakby tego planu Boga względem mnie, to dostrzegłem później, że to było dlatego mi dane, abym miał po prostu więcej czasu dla Pana, że już nie musiałem szarpać się, próbować te pieniądze jakoś tam zarabiać, pracować weekendami, próbować. Po prostu miałem więcej czasu. Drugim, drugą rzeczą było to, że dostaliśmy z żoną zaproszenie do, na takie rekolekcje dla dorosłych, do, które miał prowadzić ksiądz, który kiedyś żeśmy tam, z którym kiedyś tam pracowałem. No stwierdziliśmy, czemu nie. Trzeba troszkę te praktyki, re, relacje z Bogiem poprawić. Będziemy uczęszczać. To tam było raz w tygodniu, gdzieś niedaleko miejsca zamieszkania i poszliśmy. Po pierwszym spotkaniu oczywiście wszystko tak hura, będziemy praktykować, będzie, wrócimy do Pana, będziemy zgłębiać tą wiarę. Z tego postanowienia niewiele zostało, bo jak to w tej wierze człowiek ma na chwilę postanowienie, a za chwilę to gdzieś ucieka. Jeden raz tam chyba w kościele byliśmy i na tym się skończyło. Ale co było ważniejsze? Drugie postanowienie, czy tam druga rzecz, którą mi Pan wtedy uświadomił, było to, że ja tak naprawdę Pana Boga nie znam. Nie znam Pana Jezusa, nie znam tej wiary, w którą gdzieś tam byłem wychowywany. I zrodziła mi się w sercu taka myśl, że ja muszę tego Boga przecież poznać, muszę poznać tą wiarę. No i kupiłem sobie Pismo Święte, wtedy jeszcze katolickie, bo w domu gdzieś tam zawsze było, ale jakiś tam Nowy Testament, tylko to tam zakurzone na półce, jak to, jak to bywa. Nigdy się do tego nie sięgało. Ściągnąłem sobie katechizm z Kościoła katolickiego i zacząłem sobie to czytać i porównywać. A jako że moja praca zawodowa gdzieś tam jest oparta na analityce, na różnych takich rzeczach, które konkretne wymagają analizy, dokumentacji, specyfikacji różnych rzeczy, zaczęły mi się pewne rzeczy nie zgadzać w tym, co czytałem w Piśmie Świętym, a to, co było w katechizmie katolickim. I zaczęły się takie refleksje, że coś tu jest, coś tu nie gra, coś to jest nie tak. No i tak mijały tygodnie czytania tego Słowa Bożego i to Słowo Boże mnie coraz bardziej jakby pociągało, ale miałem te rozterki. No skoro tu byłem jakby może nie oszukiwany, ale jakoś to wszystko jest inaczej, to gdzie jest prawda? Gdzie ta prawda jest? No i modliłem się do Boga, jeżdżąc do, do pracy, żeby mi pokazał tą prawdę. No i wtedy y, dostałem odpowiedź taką przez Słowo Boże. To był akuratnie siedemnasty rozdział Ewangelii Jana, który tak, tak szczególnie w tamtym okresie do mnie docierał. I pozwólcie, że ja to przeczytam teraz, a później będę kontynuował. Przeczytam cały siedemnasty rozdział Ewangelii Jana To powiedział Jezus, a podniósłszy oczy swe ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina, uwielbij Syna swego, aby Syn uwielbił Ciebie. Jak Mu dałeś władzę nad wszelkim ciałem, aby dał żywot wieczny tym wszystkim, których Mu dałeś, a to jest żywot wieczny, aby poznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i Jezusa Chrystusa, którego posłałeś. Ja Cię uwielbiłem na ziemi, dokonałem dzieła, które mi zleciłeś, abym je wykonał. A teraz, teraz Ty mnie uwielbij, Ojcze, u siebie samego tą chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim świat powstał. Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Twoimi byli i mnie ich dałeś i strzegli słowa Twojego. Teraz poznali, że wszystko, co mi dałeś, od Ciebie pochodzi. Albowiem dałem im słowa, które mi dałeś, i oni je przyjęli i prawdzie, prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem i uwierzyli, że mnie posłałeś. Ja za nimi proszę, nie za światem proszę, lecz za tymi, których mi dałeś, ponieważ oni są Twoi. I wszystko moje jest Twoje, a Twoje jest moje i uwielbiony jestem w nich. I już nie jestem na świecie, lecz oni są na świecie, a ja do Ciebie idę, Ojcze Święty. Zachowaj w imieniu Twoim tych, których mi dałeś, aby byli jedno jak my. Dopóki byłem z nimi na świecie, zachowywałem w imieniu Twoim tych, których mi dałeś i strzegłem, i żaden z nich nie zginął, prócz syna zatracenia, aby wypełniło się pismo. Ale teraz do Ciebie idę i mówię to na świecie, aby mieli w sobie moją radość w pełni. Ja dałem im słowo Twoje, a świat ich znienawidził, ponieważ nie są ze świata, jak ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich wziął ze świata, lecz abyś ich zachował od złego. Nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Poświęć ich w prawdzie Twojej, słowo Twoje jest prawdą. Jak mnie posłałeś na świat, tak ja posłałem ich na świat i za nich poświęcam Ciebie samego, aby i oni poświęceni w, byli poświęceni w prawdzie. A nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy przez ich słowo uwierzyli we mnie. Aby wszyscy byli jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Aby i oni w nas jedno byli, aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. Ja dałem im chwałę, którą mi dałeś, aby byli jedno, jak my jedno jesteśmy. Ja w nich, a Ty we mnie, aby byli doskonali w jedności, żeby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że ich umiłowałeś, jak i mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną, gdzie ja jestem, aby oglądali chwałę moją, którą mi dałeś, gdyż umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Cię nie poznał, lecz ja Cię poznałem i ci poznali, że Ty mnie posłałeś. I objawiłem im Twoje imię i objawię, aby miłość, którą mnie umiłowałeś, w nim, w nich była i ja w nich. Amen. Także ten werset był jakby takim dla mnie kluczowym wersetem, nie werset, tylko rozdział, był kluczowym rozdziałem, który takie największe na mnie wpływ wywarł. Jak już zrozumiałem, że prawda jest w Słowie Bożym, Poprzez to te słowa zacząłem się zastanawiać, no dobrze, a będąc w tej wierze, w której byłem wcześniej, to tak naprawdę to jakie teraz ja muszę zrobić, przedsięwziąć kroki, żeby być zbawionym, tak? Bo to ta, ta myśl stale jakby krążyła mi po głowie. Co z moim życiem wiecznym? No i zacząłem szukać odpowiedzi na pytanie w Słowie Bożym. I pamiętam wtedy skorzystałem już z wersji internetowej Biblii, Biblii, czy tam elektronicznej, której łatwo można wyszukiwać. Wyszukiwałem frazy, podkreślałem, zakreślałem, rozważałem i po kolei Bóg mi pokazywał, jakim jestem w stanie, jakim jestem grzesznikiem, że sobie z tym grzechem nie radzę. I faktycznie patrząc na to wszystko, co do tej pory na swoje życie, tak było, że nic w tym nie było dobrego przed Bogiem, że tak naprawdę to ja nic nie znaczę, niczym nie jestem. Pokazał mi też Bóg, że tak naprawdę to tylko i wyłącznie wiara w Jezusa jest potrzebna, aby to zbawi- aby być zbawionym. I któregoś sierpniowego wieczoru letniego w niedzielę, to był osiemnasty na dziewiętnasty sierpień dwa tysiące dziewiętnastego roku, modląc się, czytając Słowo Boże, tak domknęły mi się wszystkie te informacje i uklękłem i oddałem swoje życie Jezusowi, wyznałem swoje grzechy, powiedziałem: Boże, ja to i to, tak, to zrobiłem, tym cię, tym cię obraziłem, proszę wybacz mi to, ja nie chcę dalej tego żyć, uwolnij, nie chcę tak dalej żyć, uwolnij mnie od tego, ja chcę żyć dla Ciebie. I no i tak się to skończyło. Żona tam gdzieś spała sobie już w sąsiednim pokoju, ja położyłem się też spać. I od następnego dnia, można powiedzieć, Bóg rozpoczął już y, zmiany w moim życiu. Pierwszą rzeczą to, to było tak, że człowiek tak, to wszystko, co do tej pory robił, to, co było grzeszne, było takie wstrętne nagle. Ja pamiętam, jak w, byłem w komputerze sobie y, robiłem porządki, wyrzuciłem wszystko, co, co było złe, nieodpowiednie filmy, jakieś pornografie, jakieś pirackie gry, bo to też miałem, korzystałem z tego po prostu od tamtego momentu, to jest tak jakby nożem odciął, tak? Druga rzecz, że przez następne dni Bóg uczył mnie cierpliwości, tam dłuższe kolejne dni. Ja byłem osobą taką bardzo wybuchową, yy, która się łatwo irytowała, unosiła. Szczególnie to było widać, jak prowadziłem samochód. Osoby, moja żona, czy dzieci, czy ktoś inny nie bardzo chcieli ze mną jeździć samochodem, bo ja zaraz tam jakieś tylko przeszkody na drodze, piesi wolniej ktoś jechał, ja zawsze tam jakieś złe słowa mówiłem i takie inne. I nagle zacząłem, no sam się zacząłem łapać na tym, że przecież to wszystko jest jakby takie spokojniejsze, inaczej ja już nie muszę, inaczej na to patrzę.
I, i dzisiaj po, po, już w ogóle nie mam z tym problemu, ale po jakimś, mówię, po jakimś czasie to już yy, sam zauważyłem, że, że to inaczej człowiek na to patrzy. Pan Bóg też pokazał mi pewne rzeczy, które jeszcze ze starego życia muszę wyprostować. Miałem taką sytuację, że mając tam kiedyś jakąś spółkę, wspólnika, no dopuściłem się oszustwa, tak, względem niego na jakąś kwotę pieniędzy. Wiele, wiele lat temu, to już było ponad dziesięć lat temu. I gdzieś podczas modlitwy, podczas czytania Słowa Bożego taka myśl do mnie przyszła, że masz tam taką sprawę jeszcze nierozwiązaną do tego. Ja powiedziałem o tym żonie, wiadomo, tu budowa, tu tego trzeba, jakoś to, te pieniądze, wiadomo, są potrzebne, ale mówię, że jest taka sytuacja, tak i tak było i mówię, Bóg mi tak położył na sercu, muszę tą sprawę rozwiązać. No i żona oczywiście po, pokiwała głową i przy najbliższej okazji wziąłem po prostu te pieniądze i zwróciłem. Dałem, złożyłem świadectwo, powiedziałem, skąd to się wzięło temu przyjacielowi, że, że oddałem swoje życie Jezusowi, że, że, że tak i tak. Wysłuchał, przeprosiłem go, prosiłem o przebaczenie, przyjął te pieniądze i mam przed Bogiem temat zamknięty i wielką radość w życiu, że mi to jakby y, przypomniał i że to pozwolił mi to rozwiązać, że doprowadził do tej sytuacji, y, y, żeby ten temat zamknąć. Następnie w międzyczasie się moja żona nawróciła, ona zaraz o tym też opowie. No i tak razem wzrastaliśmy sobie pomalutku, ucząc się, poznając tego Pana Jezusa tak jak potrafiliśmy. W międzyczasie przyszedł COVID, a Bóg w nas pobudził pragnienie tego, aby jednak się ochrzcić, mieć jakąś wspólnotę. Zaczęliśmy się modlić, rozglądać po okolicy jakieś zbory, może żeby jakiś zbór nie znaleźć, żeby się przyłączyć, jakiś kościół. No były, były zbory zielonoświątkowe, charyzmatyczne, mnóstwo tego jest, ale jakoś tak żeśmy się rozważali, modlili i Bóg nas w tym kierunku nie, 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 nie kierował tam do tych zborów. Nie, wie, nie wiedzieliśmy wtedy jeszcze, jaki jest powód, bo jeszcze byliśmy za mało dojrzali w wierze, ale jakoś tak nie czuliśmy tam potrzeby iść. No to zaczęliśmy w internecie szukać, gdzie by tu, co byś tu, żeby, żeby ta wiara nasza była jakby mocniejsza, żeby mieć kogoś takiego, gdzie wspólnie można coś przedyskutować więcej, dowiedzieć się, modlić. No i jeden, drugi, trzeci. No i tak jakoś nic nie było takiego, co, co mogliśmy się zaczepić. Któregoś niedzielnego ranka w styczniu tego roku, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, włączyłem komputer rano w niedzielę, pijąc kawę, gdzieś tam YouTube włączyłem I wyszła takie, takie, taka plansza, że Kościół Wolnych Chrześcijan w Mławie, zapraszamy na, wkrótce rozpocznie się transmisja nabożeństwa, zapraszamy. Taka plansza to była przed godziną dziesiątą. Myślę, oglądnę, bo nie znałem tego jeszcze. Innych tam już jakieś oglądaliśmy. Żona tam coś w kuchni robiła, a ja oglądałem. No jak pierwsze nabożeństwo oglądnęliśmy, czy ja oglądnąłem, tak następne już prawie każde nabożeństwo byliśmy tam z drugiej strony tych kamer. Oglądaliśmy. W czwartki, no w niedzielę to było obowiązkowo, w czwartki jak nam tam sytuacja pozwoliła, ale tu dzięki bratu Pawłowi były później możliwość oglądnięcia z odtworzenia, tak? Z poślizgiem tych, tych całych nabożeństw, bo tam nauczania były. Nie znaliśmy tutaj nikogo poza braćmi, którzy tu usługują, czyli brata Darka, brata Łukasza, brata Piotra, brata Pawła, jeszcze paru braci, których tam z imienia nie znam, ale w którymś momencie postanowiliśmy sobie z moją żoną, że jeśli Bóg pozwoli, to odwiedzimy ten zbór, bo czuliśmy się już duchowo związani. Uwierzcie mi, jak się ogląda ileś razy, się ta społeczność się nawiązuje. Mimo że to jest daleko, mimo że to jest internet, pewnie, że ta, to nie jest takie odczucie jak, jak będąc tu na żywo, ale tak jest taka więź. I zrodziła się nam taka więź i taka potrzeba, żeby tutaj y, odwiedzać was. I, no i Bóg nam pozwolił na to. W międzyczasie gdzieś tutaj z tej kazalnicy padła informacja o szkole Kairos, o tej szkole misyjnej. Ja myślę, no ja bym chciał jako osoba, która kiedyś miała coś wspólnego z edukacją, prawda, z nauczaniem, może tak, takie myśli mi Bóg podsunął, może, może warto się tam jakby zainteresować tą szkołą. No i tak myślę, to za, za, napiszę do, kiedyś do brata Darka, napisałem maila, że, że, żebym tam na ten kurs się chciał zapisać. No i tak jakoś to się potoczyło, że już w trybie przyspieszonym ten kurs przygotowawczy przeszedłem, miałem okazję być w Zgierzu, później przyjechać tutaj, pierwszy raz poznać was miesiąc temu, dzisiaj jesteśmy drugi raz, no i jesteśmy tutaj duchowo związani z tym zborem, jesteśmy z Krosna, to jest czterysta siedemdziesiąt kilometrów od Mławy, to jest ponad sześć godzin jazdy samochodem, ale to nie stanowi jakby przeszkody dla nas i dla Pana. Dlatego też z tej racji chcieliśmy też prosić o, o chrzest tutaj w tym zborze i o takie otoczenie opieki duchowej, bo u nas nie ma zborów braterskich, gdzie moglibyśmy wzrastać w pobliżu i wszystko to, co jest, to teraz już wiem, że dlaczego tam nie jesteśmy, tylko tutaj jesteśmy, bo to Duch Święty sprawił. Dlatego bardzo dziękuję wszystkim usługującym, którzy jakby przez ten czas usługiwali i mogliśmy dzięki nim czuć tą więź i tą społeczność z wami wszystkimi. Dziękuję Bogu też za to wszystko, co, co, co sprawił, że tutaj mogę być i to świadectwo zgłosić. Także amen.